Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Leszku, zacznę od takiej historii, powiedzmy przypowieści, którą zakończę pytaniem. Sprawa wygląda tak. Jakiś biedak wskutek nieuwagi, może jakichś nadużyć, przechodząc wpadł do wielkiego dołu, którego nie zauważył. Nie mógł się, nie był w stanie się stamtąd wydostać, wygrzebać, więc siedział drżąc z zimna. I nagle stanął nad nim jakiś człowiek, popatrzył na niego i mówi: na pewno nie uważałeś. To jest kara za to, że nie przestrzegasz przepisów prawa, że jesteś nieposłuszny Panu Bogu, Pan Bóg cię pokarał. I sobie poszedł. To był Mojżesz. Potem przyszedł następny. Spojrzał na tego biedaka w tym dole trzęsącego się z zimna i mówi mu: wiesz, to taka nowa sytuacja, w jakiej się znalazłeś, ale tam w dole też jest dobrze, tylko musisz odnaleźć i rozpoznać plusy swojej sytuacji. Musisz się przyzwyczaić do tego, tam też ci będzie dobrze, na pewno, przywykniesz. I sobie poszedł. To był Budda. Potem przyszedł następny i mówi mu: tak, musisz pomścić tego, kto wykopał ten wielki dół i, i, i nie zabezpieczył go, to nie może tak być. Powinieneś zabić tego człowieka, jego żonę, jego dzieci, jego krewnych, cały jego dom. Trzeba plenić zło, wyniszczać, wycinać w pień, tak nie może być. No i też sobie poszedł. To był Mahomet. A potem przyszedł czwarty i popatrzył na tego biedaka w dole, zniknął, za chwilkę wrócił, okazało się, przyniósł drabinę. Wszedł po tej drabinie, zszedł na dół, wziął tego otłuczonego, połamanego na plecy i wydobył go, wyniósł go na własnych ramionach na wierzch. A potem powiedział następnym razem, razem uważaj, jak będziesz tędy przechodził. I to był Chrystus. To takie bardzo uproszczające, można powiedzieć, schematyczne podejście różnych systemów i religijnych, i, i myślowych, i moralnych do podobnej sytuacji. A ja chciałbym cię zapytać, który z tych czterech według ciebie okazał się być mądrym? Który okazał swoją mądrość względem tego biedaka leżącego w dziurze?
No wiesz, Jacku, ja bym powiedział, że tam było trzech mędrców i jeden Bóg, człowiek, Zbawiciel.
Trzech mędrców, bo rzeczywiście udzielili mu rad na miarę swojej mądrości, na miarę tego świata w gruncie rzeczy. No, Budda może na miarę trochę innego świata, ale w tym innym świecie to my już mamy tylko do czynienia z nirwaną, czyli wygaśnięciem. U Buddy w buddyzmie chodzi o wygaśnięcie. W chrześcijaństwie chodzi o to, żeby człowiek zapłonął całą, całym bogactwem swojego jestestwa, a w buddyzmie, żeby, żeby wygasł. Rzeczywiście trzech mędrców. Różnica jest ogromna pomiędzy Mojżeszem, Buddą, Mahometem. My moglibyśmy tu jeszcze wpisać Konfucjusza, moglibyśmy jeszcze Sokratesa. To wszystko są mędrcy, których nosimy w swojej świadomości, w swojej przytomności i coś tam z nimi kojarzymy. Ale ta mądrość ma tyle samo jasności, ile ciemności. Jest tak samo mądra, jak i głupia. Ma swoje cienie. I to jest to, co jest charakterystyczne dla mądrości tego świata. Mądrości w ten świat wpisanej i na ten świat obliczonej. Bo jest jeszcze mądrość inna, mądrość Boża. I pomiędzy nimi oczywiście one niekoniecznie muszą ze sobą walczyć, niekoniecznie być w opozycji do siebie, ale pomiędzy nimi zieje przepaść i to ogromna. Człowiek, który by chciał z wysokości mądrości Bożej skoczyć w mądrość tego świata i w niej się zadomowić, to se gnaty połamie. A ten, kto chce z mądrości świata wznieść się ku mądrości Bożej, to mu skrzydła rosną u ramion. Taka jest różnica ogromna, jakościowa, przepaścista. Wiesz, rzeczywiście niekoniecznie mądrość świata musi być zgubna, ale jeżeli ona wznosi się do poziomu boskiego i chce zająć miejsce Boga, no to wtedy staje się rodzajem ideologicznego ogłupienia. No my wiemy, że w dziejach Europy był taki okres, kiedy człowiek chciał wyłącznie za pomocą swojego rozumu, a raczej światła rozumu, zbudować ziemski raj na ziemi. To były czasy oświecenia. Wtedy rozum, świetlisty rozum, stawał się niemalże atrybutem boskości. Za pomocą tego rozumu, a wbrew chrześcijaństwu, bo oświecenie było radykalnie antychrześcijańskie, a to z tego powodu, że chrześcijaństwo głosiło jeszcze inną mądrość, inny świat, a nie tylko ten, tu, immanentny, wewnętrzny. Więc oświecenie chciało za pomocą mocy rozumu wznieść wspaniałą budowlę światową, pałac kryształowy, taki, na którym nie ma skazy żadnej i gdzie ludzkość będzie nareszcie żyła u siebie, w swoim własnym, zbudowanym przez siebie domu. No niestety za pomocą tego rozumu, rozumu oświeceniowego nie dało się nic zbudować, a jeżeli już, to piekła na ziemi. No właśnie, i tutaj widzimy, czym różni się to dzieło, którego dokonał Jezus Chrystus, który nie jest mędrcem. Nie jest mędrcem, nie stworzył żadnego systemu etycznego, tak jak Sokrates, tak jak Konfucjusz czy inni mędrcy. Chrystus jest Zbawicielem, jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem, jest tym, który przynosi człowiekowi wyzwolenie, a nie obsypuje go sentencjami mądrościowymi, tak jak byśmy mogli odczytać to u Konfucjusza czy u Platona, który referuje nam stanowisko Sokratesa. To nie próba jakiegoś epatowania rozumu mądrością ludzką. To jest po prostu dzieło, czyn zbawienia, czyli wyzwolenia człowieka.
Tak, wiesz, wiem, że ten temat jest troszkę trudny i zdaję sobie, że moi drodzy, że trochę ciężko się tego słucha, ale dzisiaj jest w tych liturgii słowa mowa o mądrości, dlatego podjęliśmy ten temat. Pierwsze słowo, jakie tutaj padło, jakie Wojtek nam przeczytał w pierwszym czytaniu, to jest właśnie słowo mądrość. Mądrość wychwala samą siebie. Kilka słów, ja zrobię taki skrót teraz, wielkie takie uproszczenie, co Pismo Święte mówi o mądrości. W Piśmie Świętym, i to jest taka pierwsza rzecz, którą muszę łatwo zapamiętać, bo ona nas może zadziwić, w Piśmie Świętym mądrość jest kobietą. Tak, to jest może trochę zaskakujące, ale zresztą lingwistycznie, Leszku, prawda? I właściwie we wszystkich, nawet po polsku jest Sofia, sapiencja.
Tak, gramatycznie oczywiście, sapiencja, Sofia.
Tak, także, także mądrość jest kobietą i ona jako taka ukazuje się w Piśmie Świętym. I gdybyśmy poczytali sobie Księgę Mądrości, bo nawet w Piśmie Świętym w Starym Testamencie mamy taki zestaw ksiąg. Tam są księgi historyczne, jest Pięcioksiąg Mojżesza, księgi prorockie i są księgi mądrościowe. To zresztą składające się w dużej mierze albo z opisu faktów z historii, która jest nauczycielką, która jest mądrością, albo z takich właśnie sentencji złożonych w rodzaju, tak jak drzwi kręcą się na zawiasach, tak leniwiec kręci się na swoim łóżku. Takie, takie ładne sentencje mądrościowe znajdziemy w Starym Testamencie. I w Księdze Mądrości jest piękny hymn o mądrości. Mądrość wychwala samą siebie i mówi, że ona jest, właściwie wygląda trochę tam jak, jak żona Pana Boga, bo ta mądrość mówi, że była przy nim, kiedy stwarzał świat. Tańczyła przed nim, bawiła go, zabawiała go, jak Pan Bóg się, jak Pan Bóg się zmęczył tym stwarzaniem świata. Boże, ta, ta, ta światłość, te wody oddzielić, te ziemia, te rośliny, te zwierzęta, ulepić tam wszystko, nie? No to ona, ona na końcu dnia dla wytchnienia gdzieś tam była przy nim, zabawiała go rozmową i tańcem. No trochę tak jak, nie wiem, wyobrażam sobie żona, jak mąż zmęczony wróci do pracy, mimo wszystko swoją obecnością jakąś tam y, y, gdzieś tam koi te, te zmęczone siły czy, czy nerwy. Taka jest mądrość. Mądrość jest wśród ludzi jest cenniejsza niż, niż majątek, niż siła, niż zdrowie. To jest, to jest największa wartość właściwie. Mądrość zaczyna się od bojaźni Bożej. Bojaźń Boża początkiem mądrości, mówi Stary Testament. To nie tyle chodzi o strach, bo bojaźń i strach to chociaż trochę podobnie, ale to jednak nie to samo. Bojaźń oznacza uznanie autorytetu, wielkości Pana Boga i swojej małości. Tego, że trzeba czuć respekt, że trzeba szukać, szan- słuchać, szanować Pana Boga. Od tego zaczyna się mądrość, że człowiek zna swoje miejsce i miejsce Pana Boga w swoim życiu. W Nowym Testamencie Chrystus objawia swoją mądrość. Trochę nawiązując do starotestamentalnych obrazów, w Samarytance mówi, że on ma wodę, jeśli ktoś zaczerpnie, napije się tej wody, to nigdy pragnąć nie będzie. Studnia, taka ży, ży, żywa, źródlana woda, która gasi pragnienie, też jest obrazem mądrości. I dzisiaj też mamy taki fajny zestaw o mądrości, bo zaczęło się to pierwsze czytanie, mądrość wychwala samą siebie, a w Ewangelii jest mowa o tym, że na początku było Słowo, Słowo było u Boga, Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. To Słowo, to tak nam przetłumaczono greckie słowo logos. Leszek, powiesz sam najlepiej, co to słowo znaczy, ale chyba mi pozwolisz na to, że, że mógłbym to słowo logos zamienić i przetłumaczyć zamiast słowo, nawet powiedzieć mądrość. I wtedy by było, że na początku była mądrość, a mądrość była u Boga i Bogiem była mądrość. Mądrość stała się ciałem i zamieszkała pośród nas. Dokładnie jest w Ewangelii Świętego Jana, tam jest taki czasownik, który może też przetłumaczony być jako rozbiła swój namiot, postawiła swój, czy zbudowała swój namiot między nami. To jest Ewangelia Świętego Jana. A wróćmy do dzisiejszego pierwszego czytania.
Wtedy przekazał mi, mówi mądrość, Stwórca wszystkiego, ten co mnie stworzył, wyznaczył mi mieszkanie i rzekł, w Jakubie rozbij namiot i w Izraelu obejmij dziedzictwo. Zobaczmy, tak, tak ładnie się nam to spina, ta mądrość występująca, ukazująca się w Starym Testamencie, dzisiaj chociażby w Księdze Syracha i chociażby Chrystus, który jest uosobieniem, to tą mądrością, która stała się ciałem i rozbiła swój namiot między nami, tak jak już czytaliśmy właśnie w Starym Testamencie. Tak potem będą mówić pierwsi chrześcijanie, teologowie, mędrcy, właśnie ci myśliciele chrześcijańscy, że mądrość zdobywa się, zdobywając wiedzę. My tak dzisiaj czasami myślimy, kto, kto to jest mądry? Ktoś jak się popisze, coś wie, pamięta jakieś daty, nazwiska, mówimy człowiek mądry. No, to jest takie trochę uproszczenie, bo mądry człowiek wie, że pomidor to jest owoc, no to jest ten, co ma wiedzę, ale mądry wie, że tego owocu się do sałatki owocowej nie daje, bo nam popsuje wszystko. Są dwie różne rzeczy, wiedzieć, a być mądrym. Można dużo wiedzieć i specjalnie mądrym nie być i vice versa. Nie skończyć uniwersytetów, nawet matury nie mieć, a być mądrym, a być mądrym człowiekiem. Oni mówili, że mądrość zdobywa się zdobywając wiedzę. Potem chociażby święty Tomasz z Akwinu powie, że mądrość się zdobywa jeszcze bardziej przez to, że się jest moralnym człowiekiem, że się żyje dobrze, że się postępuje etycznie, właściwie. To nie tyle o mądrości świadczy to, ile człowiek wie, co bardziej to, jak żyje. Mądry człowiek żyje mądrze, żyje dobrze. W encyklopedii, ja nawet sprawdziłem sobie przed tym naszym dzisiejszym kazaniem, jest taka definicja, na czym polega mądrość, na podejmowaniu takich wyborów życiowych, które mają pozytywne skutki, dobre skutki. Czyli można powiedzieć trochę nieładnie, głupi takie decyzje podejmuje, robi takie rzeczy, które mają potem opłakane skutki. To jest głupota. Natomiast mądrość, nieważne ile mamy tej wiedzy, ile tam zdobyliśmy, nauczyliśmy się, mamy tytułów naukowych, mądrość polega na tym, że robimy, decydujemy w życiu tak, że potem to ma dobre skutki. No i jeszcze jedna rzecz na koniec, już tak historycznie, bo skończyłeś tę swoją część wywodu na oświeceniu. Właśnie oświecenie też troszeczkę wywróciło sprawę mądrości, postawiło na głowie, dlatego że do tej pory uważano, że mądrość polega na tym, żeby przetwarzać świat, żeby przemieniać świat. A w epoce oświecenia pojawiła się taki pogląd zgoła odmienny, że mądrość polega na tym, żeby się dostosować do świata. Właściwie chyba taka jest różnica w ogóle między Ewangelią, bo Chrystus mówi, wy jesteście światłością świata, żeby oświecać świat. Jesteście solą ziemi, żeby nadawać jej smak, chronić od zepsucia. A w epoce oświecenia pojawiła się myśl, nie, wiecie, mądrość polega na tym, że się no, człowiek nawet indywidualny umie dostosować do świata. I my zbieramy pokłosie tego, bo nawet dzisiaj się mówi, że Kościół oszalał. Kościół nie jest mądry. Świat poszedł naprzód, a Kościół nie. A Kościół dalej mówi, że Małżeństwo to jest sakramentalny związek mężczyzny i kobiety, że życie jest święte od narodzin do naturalnej śmierci, odpada aborcja, nie dyskutujemy na temat eutanazji. To są sprawy, które... No i wszyscy nam mówią, ale słuchajcie, opamiętajcie się, świat poszedł na dół, wykażcie się mądrością, dostosujcie się, nie? Niech się Kościół dostosuje. No więc powstaje też zasadnicze pytanie dzisiaj dotyczące mądrości. Czy mądrość polega na tym, że my przemieniamy świat, czy my się tam dostosujemy do świata? To ta teoria oświeceniowa jest strasznie niebezpieczna, bardzo szkodliwa uważam, dlatego że podam na koniec taki prosty przykład. Wyobraźmy sobie, że mm, przechodzę ulicą i na przystanku jakiś dzikus okłada kijem jakąś staruszkę, która tam sobie czeka na autobus, nie? I teraz ta mądrość oświeceniowa mi mówi, dostosuj się. Dostosuj się do tego, co widzisz, czyli co, bierz nogi za pas, bo jeszcze się tobie dostanie. Więc lepiej się nie wtrącaj, idź, uciekaj, bo, bo on się jeszcze zamachnie i cię popędzi. To jest mądrość tego świata właśnie, ta, ta mądrość postoświeceniowa, ta mądrość, którą dzisiaj serwuje świat. Dostosuj się, to są warunki. Biją, to uciekaj, dają jeść, to siadaj, a jak biją, to uciekaj. A mądrość Chrystusowa mówi, no nie, stań w obronie, nawet, nawet gdyby to kosztowało twoje zdrowie i twoje życie. Pokaż się, że jesteś bohaterem. No, jak tylko umiesz pływać, to skocz tam, żeby wyciągnąć tego człowieka. No właśnie, to jest strasznie trudne pytanie właściwie, na czym polega ta mądrość? Czy zmieniać świat, czy się dostosowywać? Jak dzisiaj być mądrym? Leszku, w dwudziestym pierwszym wieku głowa zaczyna boleć człowieka, jak o tym wszystkim myśli.
Tak, tak. Dobrze, że wspomniałeś o tym, że mądrość to jest kobieta. A skoro to jest kobieta, to ma właściwości kobiety. A jaka jest kluczowa, fundamentalna właściwość kobiety? O tym nie pamiętają dzisiaj nawet same kobiety, niestety. To jest bycie dla drugiego. Być dla drugiego. Bo kobieta jest dla dziecka, które jest w niej i z niej. Jest dla kogoś, wychylona ku drugiemu. To się takim technicznym terminem określa alterocentryzm, przeciwieństwo egocentryzmu, czyli zorientowania się na siebie i krążenia wokół siebie jak bąk. Bycie dla drugiego. To jest właściwość mądrości Bożej. Bardzo piękną formułę swojego czasu ukuł Tischner. On mówił, nawiązując nawet do prologu Ewangelii Świętego Jana, to co odczytałeś na początku przed chwilą, to on mówił, ten logos ewangeliczny, to słowo, a logos znaczy i słowo, i mądrość, i jasność, i światło, i rozumność, i jeszcze dziesiątki innych terminów moglibyśmy podłożyć pod ten pojemny termin grecki, więc logos to jest światło, które mi świeci. Tischner mówił, ktoś mi myśli, ktoś myśli dla mnie.
Ktoś myśli ku mnie, albo ktoś mi świeci, czyli ogarnia mnie swoim światłem, pokazuje drogę, odsłania niebezpieczeństwa. Takie, taka jest wartość mądrości Bożej. Ona jest ku mnie skierowana, ona mnie chce oświecić, ona mnie chce pomyśleć. Bardzo piękna formuła. Ktoś mi myśli, ktoś mi świeci, ktoś odsłania mi drogę. To jest bardzo ważne, bo, bo co znaczy ktoś mi świeci? Ktoś jest dla mnie ciepłem, ktoś mnie ogarnia, ktoś mnie podnosi, ktoś mnie zbawia. I tu dotykamy właśnie Chrystusa mądrości, która zbawia, która człowieka podnosi, obejmuje go. Wiesz, kiedy my czytamy Ewangelię Świętego Jana i słyszymy to greckie słowo logos, to się nam od razu przypomina logos, który jest obecny w całej myśli starożytnej. Heraklit na przykład mówił o logosie, albo znana szkoła filozoficzno-moralna starożytności stoicy. Oni też mówili o logosie. Niby takie samo słowo, tak samo brzmi, a zupełnie co innego znaczy, bo ten logos Heraklita, albo stoików, albo jeszcze jakichś innych myślicieli starożytnych, to jest logos zimny, chłodny. Możli, moglibyśmy powiedzieć, że to jest logos lucyferyczny. Bo co to znaczy Lucyfer? Lucyfer to jest nosiciel światła. Tak to znaczy, ale jakiego światła? Zimnego, niszczącego, takiego, które człowieka mrozi. I taki właśnie logos jest tam w starożytności. On przytłacza porządkiem, on nagina do porządku, on dyscyplinuje człowieka. Jak się nie podporządkujesz porządkowi logosu, to znikniesz. To przejedzie po tobie walec kosmosu, walec porządku i zniszczy cię, unicestwi. A logos ewangeliczny człowieka podnosi, ocala, obejmuje, ogarnia. Ogromna różnica. I, i, i to jest też wpisane w całą tradycję mądrościową Biblii. Bo czymże jest Ewangelia? Bardzo pięknie na temat Ewangelii pisał Giovanni Papini, to wybitny włoski literat, wybitny, wybitny włoski pisarz, który napisał książkę Storia di Gesù, Storia di Cristo, czyli dzieje Chrystusa, dzieje Jezusa. I on tam pisze na kartach tego dzieła tak. Kto czyta Ewangelię, nie czyta księgi, Księga składa się z liter pomieszczonych na arkuszach papieru. I nawet wtedy, kiedy podziw narodów nazywa ją boską, jest dziełem czysto ziemskim, a składające się na nią słowo z góry skazane jest na zapomnienie. Ewangelia znajduje się ponad wszelką klasyfikacją literacką. Nie jest księgą, lecz cudem. Jest mianowicie pośmiertnym wcieleniem tego, który każdego z nas ukochał więcej, niż sami siebie kochać jesteśmy zdolni. No właśnie, Ewangelia jest wyrazem tej Bożej mądrości. To nie jest zapis sentencji mądrościowych. To nie jest książka do czytania, żeby sobie bardziej efektywnie czy efektownie żyć. Ewangelia nie jest podręcznikiem moralności. Jak chcemy podręcznik moralności, to weźmy sobie Konfucjusza albo weźmy sobie, nie wiem, Sokratesa na przykład w wydaniu platońskim, ale nie Biblię, nie Ewangelię. No właśnie, mamy Konfucjusza, wielkiego mędrca, dla Chińczyków to jest święty. To jest autorytet niepodważalny. A cóż on takiego stworzył, ten Konfucjusz? Teorię państwa, teorię moralności, moralności jako posłuszeństwa cesarzowi, moralności jako posłuszeństwa państwu i to bezwzględnego posłuszeństwa poprzez obyczaj, poprzez nauczanie mechaniczne ludzi obyczaju, podporządkowanie machinie państwowej, bezwzględnej i okrutnej. I temu ma służyć obyczaj, i temu ma służyć etyka w wydaniu Konfucjusza. I to jest mądrość na ten świat obliczona. A Chrystus? Chrystus nie uczy nas zaufania państwu. Wprost przeciwnie, wielkiej nieufności. Państwo to potęga, która człowieka chce zniewolić, wpisać w biurokratyczną machinę i przetrawić. Państwo to lewiatan, to jest okrutny, okrutny potwór, który budzi lęk. I Chrystus wobec władzy państwowej jest bardzo negatywnie nastawiony. Moje królestwo nie jest z tego świata, mówi Piłatowi jako przedstawicielowi potężnego cesarstwa rzymskiego. Chrystus nie wiąże swojej nauki z trwaniem Cesarstwa Rzymskiego, które było wówczas traktowane jak, jak struktura odwieczna, nie do pokonania, do końca czasów istniejąca. Ale Chrystus ją ma gdzieś, głęboko. Nie wiąże swojej nauki z żadnymi siłami tego świata. Niebo i ziemia przeminą, a moje słowa nie przeminą. I to jest właśnie ta mądrość, która rozrywa zamknięty świat i pokazuje człowiekowi zupełnie inną perspektywę.
Leszku, nie byłbym sobą, jakbym nie skończył na żydowskiej mądrości. Mówi, Żydzi mają w ogóle takie skojarzenie pszczelarskie z mądrością. Mówią, że mądrość to miód i żądło, żądło i miód mądrości. Jest taka mądrość żydowska, która mówi, jest taki człowiek, który mówi mało i źle. To jest, pro, to jest prostak. Mówi mało i źle, to jest prostak. Jest taki człowiek, który mówi dużo i źle. To jest głupiec. Dużo i źle, głupiec. Jest taki człowiek, który mówi dużo i dobrze. To jest człowiek dowcipny. I jest taki człowiek, który mówi mało, a dobrze. I to jest mędrzec. To, Leszku, żeby nie było, że mówimy dużo i mam nadzieję dobrze, to, to może już skończmy.
Nie, no to wiesz, będziemy najwyżej dowcipni.
A mądrości życzymy i sobie, i wam, najmilsi, na dzisiejszy dzień i na cały nadchodzący tydzień.
Amen.